Trzy szokujące fakty o depresji. Depresja to nie tylko smutek. To poważna choroba, która wpływa na całe życie, emocje, relacje, pracę i zdrowie fizyczne. Może dotknąć każdego, niezależnie od wieku, płci czy statusu społecznego. Nikt nie jest odporny, tylko połowa osób z depresją szuka pomocy. Reszta cierpi w milczeniu, często latami. Czujesz się przygnębiony przez dłuższy czas? Porozmawiaj z kimś zaufanym, przyjacielem, członkiem rodziny, terapeutą. Regularna aktywność fizyczna, nawet spacer, może poprawić nastrój i złagodzić objawy depresji. Nie bój się szukać pomocy u specjalistów. To nie słabość, to pierwszy krok do zdrowia. Obserwuj mój profil po więcej informacji. Wyślij to wideo znajomym, którzy mogą potrzebować wsparcia. Napisz komentarz, jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoim doświadczeniem. Na portalu Nokautt.pl pomagamy osobom z niepełnosprawnościami i chorobami psychicznymi w uzyskaniu dodatkowych świadczeń wspierających. Skorzystaj z bezpłatnej konsultacji, to nic nie kosztuje, a może wiele zmienić.